Witam Państwa serdecznie i zapraszam na rozmowę o tym, jak pandemia COVID-19 zmienia nasz świat. Dziś rozmawiamy o trudnym problemie społecznym, o pandemii przemocy. Według doniesień Organizacji Narodów Zjednoczonych w czasie pandemii 243 miliony kobiet na całym świecie doświadczyły przemocy. W wielu krajach odnotowuje się 30% wzrost przypadków przemocy wobec kobiet oraz dzieci. W Polsce od 25 lat Niebieska Linia pomaga ofiarom przemocy. A naszym gościem dzisiaj jest pani Renata Durda, kierowniczka Niebieskiej Linii. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałam zapytać na początku, jak wyglądał ten czarny, pandemiczny rok 2020 z perspektywy Niebieskiej Linii?
Dla nas to był bardzo trudny rok. Po pierwsze, nie byliśmy przygotowani na to, żeby się hybrydować, czyli znaleźć takie formy kontaktu z naszymi klientami, bo my tak w podejściu psychologii humanistycznej rogersowskiej mówimy o osobach, z którymi pracujemy, klienci. W tym nurcie psychologii głównie pracujemy. Nie byliśmy na to przygotowani, więc musieliśmy bardzo szybko technologicznie się zorganizować i też jakby przeorganizować naszą pracę i sposób kontaktowania się z tymi osobami. Część osób musiała po prostu siedząc na ławce w parku albo gdzieś w samochodzie rozmawiać z nami przez telefon czy przez jakieś komunikatory. I to była pierwsza trudność.
No właśnie, Tutaj, przepraszam, że wtrącę, ale przypomina mi się taka statystyka z Włoch i z Francji z pierwszego tygodnia lockdownu w marcu ubiegłego roku, kiedy okazało się, że instytucje podobne do pani organizacji zanotowały spadek wypadków przestępczości, co oczywiście nie świadczy o tym, że było mniej tych przypadków, raczej właśnie świadczy o tym problemie, o którym pani mówi, że ofiary, nawet mając swój telefon czy internet, były zablokowane i nie mogły zgłosić tego, co działo się w domu, a wygląda na to, że w czasie pandemii w wielu domach jest tragiczna sytuacja.
To pamiętajmy też o tym, że osoby, które doświadczają przemocy w rodzinie, to nie tylko osoby dorosłe, samodzielne, to są też osoby zależne. Po pierwsze dzieci, które cały ten czas spędzały pod opieką dorosłych, bo nawet wyjść poza dom nie mogły samodzielnie przez jakieś określone czasy pandemiczne, kiedy było zabronione to, żeby młodzież poniżej tam 18 czy 16 roku życia wychodziła sama z domu. To są też osoby zależne w ten sposób, że one są starsze, czy są chore, czy są w jakimś okresie niemobilności i są pod opieką tego opiekuna, który jest sprawcą przemocy. W związku z tym nawet rozmowa przez telefon jest mało możliwa. Zmienił się charakter zgłaszanych do nas spraw.
Bardzo często wcześniej mogliśmy spokojnie mówić osobom dzwoniącym do nas, proszę realnej, konkretnej pomocy szukać w najbliższym otoczeniu. I podawaliśmy numery telefonów, adresy instytucji pomocowych. Czasami też odsyłaliśmy po pomoc do takich instytucji interwencyjnych jak policja. Teraz często słyszeliśmy, że po pierwsze albo te instytucje nie działają, albo działają tylko zdalnie, a policja na wezwania telefoniczne mówi, ale my mamy do obsługi kwarantanny i w związku z tym nie jesteśmy, możemy przyjechać za godzinę albo za dwie i często oczywiście ten czas już był kompletnie nierealny potem do udzielenia realnej pomocy. Więc rzeczywiście tych problemów, z którymi mierzyliśmy się, my mówimy, że ten rok 2020 był chyba najtrudniejszym rokiem w naszej ćwierćwiecznej działalności.
Ze względu na te trudności związane z pandemią został uruchomiony tak zwany plan awaryjny. Proszę powiedzieć, co on obejmował i czy on rzeczywiście sprawdził się w praktyce?
Ten plan awaryjny to był trochę taki koncert naszych dobrych życzeń, który w ramach koalicji kilku organizacji pozarządowych i Biura Rzecznika Praw Obywatelskich w marcu, na początku kwietnia roku 2020 przyjęliśmy. Wyobrażaliśmy sobie, że wystarczy stworzyć pewien algorytm działania, który uwzględnia sytuację pandemiczną i wtedy różne instytucje i różne systemy pomagania, które istnieją już w Polsce, będą działały. Rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Niestety, po pierwsze, pandemia nie skończyła się po 2-3 miesiącach. Po trzecie, bardzo wiele instytucji do dziś nie działa jeszcze tak, jak działało na 100% w kontakcie bezpośrednim. W związku z tym te nasze pandemiczne rady są potrzebne, bo ludzie jakoś się przez ten system muszą przebijać, ale nie zawsze i nie w każdej sytuacji one będą działać.
A czy ta ustawa antyprzemocowa, która weszła w życie w listopadzie z ubiegłego roku, czy ona poprawiła sytuację i pomoc udzielaną osobom?
Zdecydowanie. Czekaliśmy na takie rozwiązanie, które pozwala służbom, które interweniują, czyli policja w przypadku rodzin zawodowych żołnierzy żandarmerii wojskowej, pozwala natychmiast oddzielić sprawcę od ofiary. Do tej pory było tak, że to natychmiastowe oddzielenie było możliwe tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ta osoba pokrzywdzona opuszczała swój dom. Czyli albo się przenosiła gdzieś do swojej rodziny, albo była zabierana, czy sama się udawała do jakiegoś hostelu, schroniska dla ofiar przemocy w rodzinie. Czekaliśmy na takie rozwiązania, które znamy z innych krajów, które mówią o tym, że to sprawca musi opuścić mieszkanie i nikogo z nas nie interesuje, gdzie on się podzieje, ponieważ jest osobą, która popełniła przestępstwo i w związku z tym logiczną konsekwencją tego przestępstwa jest to, że nie zostaje we własnym łóżku i w swoich ciepłych kapciach, tylko ponosi jakieś dolegliwości z tego powodu. Te uprawnienia dla policji są tym puzzlem, którego nam bardzo brakowało w systemie pomagania. Wiemy, że takich wydanych nakazów opuszczenia lokalu, przypominam, że on obowiązuje na 14 dni, to nie jest ani długi okres, ani dożywotni okres, to są po prostu te 14 dni. Te 14 dni, te 14-dniowe nakazy opuszczenia lokalu, zakazy zbliżania się do tego mieszkania między tym 30 listopada a 4 lutego, bo do tego momentu były statystyki policyjne podawane, to ponad 500 przypadków, więc pomyślmy o tym, że w ponad 500 rodzinach po prostu był spokój.
Wspomniała Pani o schronieniu, którego mogą szukać kobiety dotknięte przemocą. I teraz zastanawiam się, jak to działa w warunkach pandemicznych, bo na przykład jeżeli mam kłopot w domu, chcę zgłosić sprawę i chcę wyjść z tego domu, ale mam koronawirusa albo jestem w kwarantannie. Co wtedy w takiej sytuacji? Jak pomóc takim kobietom?
Zadała mi Pani pytanie, na które nie ma odpowiedzi. W Polsce właściwie nie ma na nie odpowiedzi. Znaczy, jest kilka miejsc w Polsce, które udzielają schronienia osobom doznającym przemocy w rodzinie. Najczęściej są to w ogóle ośrodki interwencji kryzysowej, które mają warunki na to, aby stworzyć miejsca do kwarantanny, czyli dało się z tych pomieszczeń, którymi dysponują, wydzielić taką część, w której przebywają osoby, które albo potrzebują kwarantanny, albo potrzebują poczekać do tego, żeby się ich sytuacja zdrowotna wyjaśniła. I wtedy nie korzystają ze wspólnych łazienek, nie korzystają ze wspólnych pomieszczeń, ze wspólnego wejścia, ze wspólnej kuchni i tak dalej. Ale bardzo wiele miejsc schronienia w Polsce ma bardzo kiepskie warunki lokalowe. I po prostu tam się nie dało stworzyć osobnych przestrzeni dla osób zdrowych i osób ewentualnie zakażonych, zarażonych czy będących w kwarantannie. No i po prostu te osoby nie były przyjmowane, bądź też wymóg był taki, że mogą się zgłosić, ale muszą mieć wynik negatywny badania na koronawirus.
Na koronawirusa.
I w związku z tym po prostu one same też musiały ponieść koszty przeprowadzenia tego badania.
No nie ułatwia to sytuacji, a rzeczywiście te akty przemocy, które czasami zaczęły się właśnie w czasie pandemii, to mogą być cyklicznie powracające zdarzenia, prawda? Bo jeżeli chodzi o przemoc, to nie jest to często jednorazowy wypadek, tylko coś, co trwa. Ja się zastanawiam, czy również po zakończeniu pandemii, kiedy już te wszystkie inne skutki ekonomiczne, gospodarcze szybko zostaną zniwelowane, bo jak tylko skończy się pandemia, to szybko wrócimy do szkół, do pracy, zaczniemy jeździć na wakacje, zaczniemy normalnie robić zakupy w sklepach.
Ale jeżeli chodzi o przemoc, czy po pandemii bardzo długo będziemy musieli czekać na zniwelowanie tych skutków, czy choćby powrócenie do stanu przedpandemicznego, jeżeli chodzi o przemoc w rodzinie?
To bardzo trudne pytanie, ponieważ nigdy nie byliśmy w takiej sytuacji. <laughs> Znaczy my nie wiemy, jak długo będą wygasały różnego rodzaju problemy społeczne, które pandemia wznieciła. Nie ma doświadczeń w tej sprawie. Doświadczenia są sprzed 100 lat, więc one się nijak mają do naszej rzeczywistości obecnej. Ale patrząc na różnego rodzaju skutki dużych zdarzeń, dużych wydarzeń społecznych, myślę tutaj o tsunami, myślę tutaj o ataku na World Trade Center, myślę tutaj o powodziach i katastrofach takich naturalnych, które się zdarzały w historii naszej współczesnej w ciągu ostatnich kilku dekad, to zwykle wygaszanie niepokojów, lęków, obaw społecznych, które przekładają się też na różne destrukcyjne zachowania, takie dwubiegunowe, czyli z jednej strony część ludzi jest bardzo agresywna, często z powodu lęku, obaw i frustracji związanych ze zmianą negatywną swojej sytuacji. Część osób natomiast jest bardzo wycofana i raczej ma tendencję do autodestrukcyjnych zachowań, co dużo widzimy w populacji młodzieży i dzieci, ale nie tylko, także wśród dorosłych. To zwykle te skutki niestety ciągną się raczej dziesięcioleciami, nawet niż latami. Jak patrzymy na Nowy Orlean po Katrinie, no to minęło kilkanaście lat, a w sensie społecznym te skutki związane z takimi kryzysowymi sytuacjami wciąż trwają.
I chyba dlatego wielu ekspertów nauk społecznych alarmuje, żeby nie tylko interesować się tymi skutkami gospodarczymi, ekonomicznymi czy też zdrowotnymi, ale również skutkami społecznymi, bo przemoc w rodzinie jest właśnie jednym z tych zjawisk, które możemy odczuwać jeszcze wiele lat po zakończeniu nawet tego kryzysu. Żeby zwalczać efektywnie przemoc w rodzinie, rozumiem, że musimy zacząć od zgłoszenia tego wydarzenia. I powiedzmy może, kto może dokonać takiego zgłoszenia i dlaczego tak mało osób to robi.
Przemoc wymaga ujawnienia, niekoniecznie zgłoszenia, ale ujawnienia, czyli tego, aby wiedza o tym, że w tej rodzinie dzieją się Dzieje się krzywda komuś, kto jest słabszy. Jest słabszy, bo jest młodszy, jest słabszy, bo nie dysponuje pieniędzmi, jest słabszy z różnych innych powodów, które powodują gorszą sytuację w rodzinie i ta krzywda się tej osobie dzieje. Ta wiedza musi się wydostać na zewnątrz. Ten system sam nie poradzi sobie z tym, żeby ta przemoc po prostu ustała. Być może zdarzają się takie sytuacje, ale one raczej są tymi wyjątkami, które potwierdzają regułę. Najczęściej to interwencja z zewnątrz powoduje, że ta nierównowaga sił, która jest między sprawcą a ofiarą, czyli sprawca jest silniejszy, ma więcej sił ekonomicznych, fizycznych, psychicznych, społecznych, a ofiara jest słabsza, to tą nierównowagę trzeba wyrównać tym, że ktoś stanie po stronie słabszych. Tym kimś może być ktoś z rodziny, ktoś ze znajomych, ktoś z przyjaciół, psycholog, terapeuta, pedagog szkolny. Każdy z nas w sensie i społecznym, i rodzinnym, i zawodowym, kto może stanąć po stronie tych osób. Drugim etapem tego ujawniania może być to ujawnianie, które ma skutki prawne, czyli to, co pani nazwała zgłoszeniem, czyli udanie się do jakiejś instytucji państwa, która uruchomi system sprawiedliwości naprawczej, czyli takiej sprawiedliwości, w której sprawca poniesie karę, a ofiara dostanie jakiś rodzaj zadośćuczynienia za to, co ją spotkało. No i tu rzeczywiście tutaj uruchamiają się takie same mechanizmy jak w każdym innej sytuacji, w której jesteśmy ofiarą przestępstwa. Zgłaszamy to do policji, zgłaszamy to do prokuratury. To być może uruchomi całą machinę, która skończy się wyrokiem sądowym. Oczywiście możliwe są też inne tak zwane zgłoszenia, czyli udanie się do ośrodka pomocy społecznej po to, żeby powiedzieć, w mojej rodzinie potrzebna jest pomoc. Przychodzę do państwa, bo potrzebuję pomocy. Pamiętajmy o tym, że ośrodki pomocy społecznej bardzo dawno już nie sprawują tej jedynej kiedyś swojej funkcji, czyli wsparcia materialnego rodzin w kryzysach ekonomicznych. Ośrodki pomocy społecznej to w tej chwili zespoły ludzi, gdzie pracują psychologowie, gdzie pracują prawnicy, interwenci kryzysowi, czyli takie osoby, które wspierają rodziny także w innych obszarach, nie tylko materialnych.
Ja jeszcze zastanawiam się nad taką sytuacją. Mówię tu już o takim bardziej formalnym zgłoszeniu. Jestem sąsiadką, słyszę na mojej klatce krzyki, łamane krzesła, zgłaszam tę sprawę. Przyjeżdża policja i osoba poszkodowana zaprzecza. Mówi, nic się nie zdarzyło, moje podbite oko, przewróciłam się, zaprzecza. Co w takiej sytuacji? Jaka jest to konsekwencja dla tej osoby zgłaszającej? Bo wydaje się mi, że być może to jest właśnie powodem, że wiele osób boi się interweniować. Nie tylko dlatego, że nie chce się wtrącać w cudze sprawy, ale właśnie nie wiemy, jakie są konsekwencje prawne dla takiego zgłoszenia.
Odpowiedź na to pytanie podzielę na takie dwie części, czyli po pierwsze powiem tak, konsekwencji prawnych nie ma.
Mam uzasadnione podejrzenie, że dochodzi do łamania prawa. I w związku z tym wzywam policję po to, żeby powiedzieć, myślę, że sąsiadowi kradną samochód, bo widzę, że się ktoś kręci koło samochodu na parkingu, a wiem, że to jest samochód mojego sąsiada. No i nawet jeśli się okaże, że to wcale nie była próba kradzieży, to ja nie ponoszę z tego powodu konsekwencji. Ja się zachowałam tak, jak mi nakazuje mój moralny, społeczny i prawny obowiązek, czyli powiadomić o tym, że ja mam podejrzenie, że ktoś usiłuje popełnić przestępstwo. To samo dotyczy sytuacji, kiedy za ścianą coś się dzieje. Nawet jeśli policja, która przyjedzie na miejsce zdarzenia, powie, ale tam się nic nie działo, dziecko płakało, bo jest chore na przykład, z tego powodu nadmiernie właśnie płacze, to i tak ta informacja, która jest dla nas, jest taka, świetnie, że pani zareagowała, bo może akurat mogło chodzić o krzywdzenie dziecka, a nie o jego chorobę. Więc konsekwencji prawnych nie będzie żadnych, raczej będzie pochwała ze strony wymiaru sprawiedliwości, że zachowaliśmy się w porządku.
Przemoc w pandemii niestety dotyczy także dzieci. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę od 30 lat oferuje pomoc dzieciom, które doznały przemocy. I teraz chciałabym Państwu zaprezentować krótką kampanię informacyjną przygotowaną przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę. Przemoc wobec dzieci w czasie pandemii to bardzo smutny temat. Proszę powiedzieć, jak wygląda sytuacja polskich dzieci w pandemii?
Sytuacja polskich dzieci jest chyba jeszcze gorsza niż osób dorosłych, ponieważ one nie są samodzielne. To znaczy obecność dorosłych, którzy mogą ich krzywdzić, jest nieustająca. Dzieci nie zostają same w domu, dzieci nie idą do placówek, w których inni dorośli mogliby zwrócić uwagę na ich sytuację, czy mogliby wysłuchać tego, co dzieci mają do powiedzenia. Tym częściej dzieci korzystają z różnego rodzaju linii pomocowych, które nie są związane z tym, że dziecko coś mówi. Czyli dziecko pisze, czatuje, no coś, rodzic widzi, że siedzi i można powiedzieć, odrabiam lekcję, tak? Nie zawsze rodzic zagląda w ten ekran, który zresztą można szybko wygasić. Więc widać wyraźnie, że te organizacje takie jak nasza, ale też takie, które się specjalizują w pomocy właśnie niesionej dzieciom, mówią o tym, że liczba tych kontaktów nie telefonicznych, nie bezpośrednich zdecydowanie wzrosła, a też i rozmawiam z pedagogami i z psychologami szkolnymi, którzy mówią, że bardzo się niepokoją o sytuację swoich dzieci. Usiłują ją oczywiście sprawdzać, ale po pierwsze sami się nie mogą udać do tych domów, no bo jest pandemia. No to, co mogą zrobić, to poprosić właśnie pracownika socjalnego, który też się nie uda tam na miejsce, tylko telefonicznie będzie rozmawiał z kim? No z dorosłymi. Więc prawdopodobieństwo tego, że dowiemy się, jak ta sytuacja realnie wygląda, jest niestety dosyć małe.
Czyli zamknięcie szkół w czasie pandemii to nie tylko pozbawienie dzieci edukacji, ale także pozbawienie dzieci opieki, czasami jedynej jakiejś ochrony przed oprawcami.
Takiej psychologicznej też opieki, a też wsparcia rówieśników, które w tym wieku jest niesłychanie ważne.
W czasie pandemii niestety wzrasta także przemoc seksualna wobec kobiet. Ataki seksualne na kobiety w pandemii odbywają się nawet w miejscach publicznych, w parkach, na ulicy. Na przykład w Kanadzie 1 na 3 kobiety były narażone na seksualne ataki. Dodatkowo coraz częstsze są cyberataki w sieci na tle seksualnym. W Unii Europejskiej 1 na 10 kobiet tego doświadczyła. Jak wygląda ten aspekt przemocy seksualnej wobec kobiet?
W Polsce przemoc seksualna jest w ogóle sferą tabu. Bardzo mało o niej wiemy i przed pandemią, i w czasie pandemii. Z badań, które prowadziła Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, wiemy, że jeśli chodzi o formy przemocy wobec dzieci, bardzo wzrosła właśnie przemoc seksualna wobec dzieci. Nawet dużo bardziej niż inne formy przemocy fizycznej. To po pierwsze w tej kategorii wiekowej. Jeśli chodzi o przemoc seksualną wobec kobiet, możemy tylko powiedzieć, wiemy o tym, że przemoc seksualna wobec kobiet zawsze będzie rosła w sytuacjach, w których mężczyźni tracą poczucie władzy i kontroli. A pandemia jest sytuacją, w której wszyscy straciliśmy poczucie władzy i kontroli, bo władzę nad nami ma wirus po prostu.
I ta utrata władzy i kontroli, bo w przemocy seksualnej w ogóle nie chodzi o seks. W przemocy seksualnej chodzi o sprawowanie władzy i kontroli nad najbardziej intymnymi sferami życia jakiegoś człowieka. No, więc ona w sposób naturalny musi rosnąć. Jeszcze gorzej jest ze zgłaszaniem tego typu przemocy, bo wcześniej można było w intymnych sytuacjach porozmawiać na ten temat. Nie wiem, choćby z przyjaciółką w kawiarni. No, teraz ta rozmowa jest niemożliwa, a też takie rozmowy właśnie związane ze wsparciem psychologicznym często się odbywają zdalnie. Zdalnie dosyć trudno też jest zaufać tej drugiej osobie na tyle, żeby wiedzieć, że mogę z nią rozmawiać o takich intymnych bardzo sprawach.
I otworzyć się.
Więc rzeczywiście no, problem przemocy seksualnej myślę jeszcze przed nami, jeśli chodzi o odkrycie go w całości.
To niezwykle niepokojące, o czym Pani mówi, i dlatego chcielibyśmy się zwrócić do Państwa z apelem.
Nie bądźmy obojętni, reagujmy na każdą sytuację, która nas niepokoi. Pamiętajcie Państwo, że osobie, która reaguje, po pierwsze należy się szacunek i szczególne wyrazy wdzięczności za to, że chce pomóc drugiej osobie, ale też pamiętajcie o tym, że to przynosi poczucie własnego spokoju i własnej satysfakcji. Bycie świadkiem przemocy i niereagowanie jest niesłychanie raniące także dla świadków. Jakakolwiek reakcja daje nam poczucie tego, że jesteśmy sprawczy i możemy coś zrobić. W związku z tym proszę o to, żebyście Państwo wszyscy, żebyśmy wszyscy w takich sytuacjach, w których jesteśmy świadkami przemocy, niepokoi nas los osób, które dają sygnał, że są w opałach, żebyśmy nie byli obojętni i reagowali. Świetną opcją jest skorzystanie z poradni telefonicznej Niebieskiej Linii.
Pandemia COVID-19 niestety nadal trwa, ale nie pozwólmy, żeby pandemia przemocy wobec kobiet, wobec dzieci też nadal trwała. Dziękuję Pani bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Życzymy Państwu dużo zdrowia i wytrwałości w tych trudnych czasach.